Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Gamer, Gamer, Gamer. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag siódmym odcinku nagram dla was Tennis Clash. Po bardzo długiej przerwie nieobecności tą grę nagrałem w starym dla was roku w dwa tysiące dwudziestym czwartym, szesnastego grudnia w poniedziałek, tam powiedzmy po południu albo rano, więc teraz nadrabiam dla was ten stracony czas i nagrywam tą grę już w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, więc zapraszam was do oglądania w nowym, jakże przefajnym roku dwa tysiące dwudziestym piątym i nawet lepszym niż tamten stary dwa tysiące dwudziesty czwarty, bo tamten rok to były nudy, a tutaj to będzie znacznie lepiej, bo może nagram Turbo Kozaka i Gocika, zobaczymy. Ale na razie życzę wam miłego oglądania i udanych wakacji, bo już niedługo będą wakacje za parę miesięcy, a ja tu zaprosiłem swoją widzkę Nikolę, że dam jej, no wiecie. A co ja miałem jej dać? No właśnie, miałem jej dać autograf, przytulić ją i będzie super, ale po co wam to mówię? Zresztą sami wiecie, o co chodzi. To tylko fanka i nic więcej. A tak przy okazji zapraszam was na Real, na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, spodoba, to zostawcie mi tu ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziewięciu tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Dobra, to co teraz tu zrobić? Weźmy na przykład to i lecimy z tym ptaszkiem. Odpalamy ptaszka i lecimy. Może chociaż ze dwa, trzy mecze wygram. Niedobrze, bo to trafił. Dobrze, po jeden. Jak ja dobrze gram. Niedobrze, niedobrze, bo już jest w siatkę. Ajajaj, przestrzelenie, przestrzelenie, niedobrze. Hmm, przełamanie rywala na korzyść rywala.
Nie, nie wierzę, out.
Three.
No ja tak dobrze gram. Ale i tak auty, no jasne. I podwójne uderzenia. Niedobrze, pięć jeden. A już było tak dobrze.
Fault.
Niedługo będzie sześć jeden i pewnie koniec meczu.
Second serve.
Dobrze, chociaż tu to trafiłem. Oj, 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 niedobrze. Ciągle zrywane podania i w ogóle. I koniec! siedem do dwóch przegrałem. Następne spotkanie muszę trochę poprawić, bo tu trochę zrywane podania i takie tam były. Ajajaj, niedobrze. Wszystko odbierał. Albo teraz niech będzie przełamanie.
Fault.
O, liczę na jego błędy. Dobrze.
One. Love.
Dobrze, nie trafił. Czysto. Jest trzy zero.
Love.
Właśnie takie wymiany mi się podobają.
Fault.
A on ciągle popełnia błędy i dobrze.
Second serve.
A jego drugi serwis wykorzystam. Jest.
Love.
Return i po grze.
Fault. Second serve.
Podejdę. Dobrze, pięć zero.
Love. Fault.
No tu trochę przesadziłem z returnem.
Second serve.
sześć zero.
Quiet, please. Quiet. Match point.
Ajajajajaj, byłoby siedem zero, bajgiel. Bajgiel by był.
Fault.
Dobrze.
Second serve.
Tak, wygrałem siedem jeden. Wszystko teraz się rozstrzygnie w decydującym meczu. W trzecim meczu. Mam zieloną kartę i proszę bardzo. Ja po to zainstalowałem tą grę, żeby grać do boju. No w pierwszym meczu, powiedzmy, pierwszy set niestety przegrany. I tyle. Za free. O, proszę bardzo. A teraz jeszcze niebieską kartę bym potrzebował, ale to już za pieniądze to raczej się nie skuszę, bo to, to jest za darmo, to chętnie bym wziął. Proszę bardzo. sto osiemdziesiąt dwa gemy. No, pierwszy set nie podołałem za dobrze. Drugi mecz bardzo dobrze, wykorzystałem to, a teraz trzeci mecz o wszystko. Jak nie wygram, to to trudno. Ale na pewno wygram, bo teraz już uwierzyłem w siebie. Dobra, play. Naciskam tutaj. Decydujący mecz, widzowie. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się tylko udało. To to prawie jakbym grał jako Hubert albo Świątek. O kurde. Ale ten, no nie wiem, nie, chyba nie będzie popełnił tyle błędów co tamten.
One.
Dobrze.
Love.
Też popełnię. Ajajaj, zerwana, zerwana, zerwana. Dobrze. Dobrze, że to nie było zerwane. Podbiegnę. Tak.
Three.
Będę teraz tylko podbiegał. cztery jeden. Wszystko ma się ku wygranej. Ajajaj. pięć dwa, dobrze.
Two. Fault.
I lepiej, żeby popełnił podwójny błąd.
Nie popełnił podwójnego błędu, a ja popełniłem idealny błąd. Nie.
Four.
Tak, po skosie piłka dzięki dobremu returnowi.
Match point.
I koniec. As serwisowy nie odebrał tego i wygrywamy siedem do czterech w decydującym meczu. Wow, to za niesamowite spotkanie w Sydney. Mogliśmy oglądać tą relację z Pawłem Wickim Gamerem na czele i zobaczyć reklamę szachów, gdzie można udoskonalić grę szachową. Dobra, zobaczmy. Bo na tamtej komórce to ja gram w Rosji i nie chcę wam Rosji pokazywać, bo to jest nasz konkurent wojenny. Więc na pewno bym nie wybrał Rosji. To ja teraz wezmę sobie tą postać i tyle. O, select. A spróbujmy nią zagrać. Ciekawe, jak ona gra. <clears throat> Już odblokowałem, zobaczcie, nową postać do grania. Ja kontra Ales. Po zero pucharów mamy.
One.
Dobrze, jeden zero. Pomyl się, pomyl się.
Fault. Second serve.
Nie chcę grać po prostu.
Double fault. Two. Love.
Dawaj, zareturnuj, a nie. Ile ja się tu naczekam, żeby ktokolwiek zareturnował.
Second serve. Double fault. Three. Love. Fault.
A, ona z internetem ma coś nie tak.
Second serve. Four.
Doszła do piłki, ale i tak nie chciała odbić. W końcu zaczęła grać.
One.
Teraz w końcu zaczęła grać i teraz będzie mi ciężej. cztery trzy. No w końcu. Bo tak to czułem się, jakbym grał.
Czułem się, jakbym grał z maszyną niegrającą.
Fault.
Ej.
Second serve. Double fault.
No nie.
Five, four.
Dobrze, out, out. Czułem się, jakbym grał z niegrającą maszyną.
Quiet, please.
Dobrze, ale return. <clears throat> Coś niesamowitego. To był idealny return i ona biegła do tej piłki, ale nie mogła jej odebrać, bo to był za mocny return, żeby jakkolwiek odebrała. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry Tennis Clash, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Elo.